Sanji jest doskonałym efektem prac doktora Vegapunka i jego ojca, Judge'a Vinsmoke'a. Chcę wam dzisiaj przekazać teorię na temat prawdziwej tożsamości Sanjiego Vinsmoke'a, doskonałego stworzenia posiadającego D N A Lunarian, w efekcie badań wspaniałych naukowców i jednej kobiety, która kochała go nad życie. Dzisiaj dowiecie się, dlaczego Sanji jest tak wyjątkowy i skąd pochodzą jego moce. Zaczynajmy! Książę Królestwa Germy i człowiek zmodyfikowany od momentu poczęcia. Judge Vinsmoke, członek najbardziej tajemniczej organizacji M A D S i przy okazji najgorszy ojciec roku, składających się z wybitnych umysłów takich jak Caesar Clown, Queen czy doktor Vegapunk, których celem było badanie i opracowywanie nowych broni w celu bliżej nieokreślonym jeszcze niestety przez mangę. Jednym z ich najważniejszych odkryć było odkrycie Lineage Factor, czyli takiego planu życia. Dzięki temu odkryciu między innymi doktor Vegapunk był w stanie stworzyć sztuczne owoce Smile, a Judge był w stanie tworzyć klony i modyfikować ludzi. Modyfikować na poziomie genetycznym, czego między innymi efektem jest Sanji. Sanji jest wyjątkowy w porównaniu do pozostałych braci, jako jedynemu nie odebrało mu emocji, empatii i uczuć. A wszystko to dzięki jego matce Sorze, która zażyła truciznę, żeby powstrzymać efekty operacji i cofnąć zmiany genetyczne. Niestety jednak na próżno. Trójka z czwórki urodzonych dzieci okazała się sukcesem geniuszu Judge'a i była zmodyfikowanymi ludźmi. Jedyną porażką tego eksperymentu był Sanji. Sanji, który jako jedyny nie przejawiał specjalnych zdolności jako dziecko i wciąż posiadał empatyczne uczucia, czego nie można powiedzieć o jego braciach. Ale czy na pewno Sanji jest porażką? Polecam wam oglądać do końca, bo zdradzę wam tam prawdziwą tożsamość Sanjiego i wielu z was na pewno zaskoczy. No dobra, spójrzmy na inne postacie w One Piece, na przykład na Zoro. Zoro, odkąd go znamy, trenuje cały czas. Czy to swój fechtunek, mięśnie, zmienia bronię i rozwija się. W przeciwieństwie do Sanjiego, którego nigdy nie widzimy, żeby trenował. Tak naprawdę jedyny trening, jaki widzieliśmy, który Sanji przeprowadzał, był podczas dwuletniego timeskipu, gdzie uciekał przed ludźmi Iwankow i nauczył się wtedy Skywalku. Także co czyni Sanjiego tak specjalnym, że on nie potrzebuje treningu, a Zoro musi trenować non-stop, żeby nadgonić do poziomu Sanjiego. Jednak Sanji przejawia naturalne zdolności, czego nie można powiedzieć o Zorze, bo on sam musi je wypracować. Sanji, który jest uważany za trzecią najsilniejszą osobę w załodze, czwartą jeżeli spojrzymy na Bounty, prawie nigdy nie trenuje, a jest w stanie osiągnąć efekty Dorównywalne najsilniejszym postaciom w tej serii. Także czy naprawdę modyfikacje w ciele Sanjiego okazały się porażką? Zacznijmy od zdolności Sanjiego. Diable Jambe. Kontrola ognia na poziomie diabelskiego owocu paramisji ognia, a mamy do tłumaczenia jedynie, że jest to spowodowane jego pasją gorącą. Ja jakoś tego nie kupuję, a wy? Jeżeli spojrzymy na walkę Sanjiego z Queenem, Queen wspomina tam, że no tak, wszystkie dzieci Judge'a są zmodyfikowane genetycznie i twoja płonąca noga to pewnie efekt tych modyfikacji, na co Sanji odpowiada mu, że muszę cię zmartwić, ale w rzeczywistości jestem normalnym człowiekiem, nie tak jak moi bracia, co Queen kwituje na zasadzie: czy ty jesteś głupi? Przecież żaden normalny człowiek nie mógłby używać ognia, przecież nie jesteś lunarianinem czy coś. A może? Na końcu tej rozmowy dostajemy kolejne leniwe wytłumaczenie na zasadzie jest to spowodowane moją gorącą pasją. No, jak już wspomniałem, nie do końca to kupuję. Swoją drogą w tym samym panelu ta właśnie rozmowa przykuwa uwagę Kinga, który jest lunarianinem. To dosyć ciekawe. Dodatkowo w tej samej walce widzimy, jak Sanji zostaje zaatakowany mieczem Queena i łamie ten miecz na swoim karku. Potem Sanji nie rozumie, co się dzieje z jego ciałem, jest skonfundowany z tego tytułu i następnie przejawia boską, wręcz bym powiedział, szybkość nadludzką, tak dużą, że Queen nie jest w stanie nadążyć za nim wzrokiem i wręcz dla niego zniknął. Co dowiadujemy się walki Zora z Kingiem, Lunarianini przełączają się pomiędzy dwoma trybami, między trybem ofensywnym i trybem defensywnym. W trybie defensywnym bardzo mała ilość ataków jest w stanie zrobić im jakąkolwiek krzywdę, a w trybie ofensywnym zyskują bardzo dużą prędkość. Czy nie brzmi wam to podobnie do walki Sanjiego z Queenem? Później dowiadujemy się też, że King został pochwycony przez rząd i były prowadzone na nim badania, co powoduje, że wielu naukowców, między innymi Vegapunk, miało dostęp do jego D N A. To wszystko sumuje się do jednego. Sanji jest Lunarianinem. Yy, no, nie do końca. W końcu Sanji nie przejawia cech takie, jakie posiadają Lunarianini. Nie ma białych włosów, nie ma czarnych skrzydeł. Więc kim jest Sanji Vinsmoke? Sanji posiada w sobie D N A Lunarian, które zostało mu wszczepione już podczas operacji w łonie matki. Sanji jest Serafinem z D N A Lunarian. W chapterze tysiąc pięćdziesiątym dziewiątym zostaje nam przedstawiony nowy wynalazek Vegapunka – Serafins. Zastępstwo za siedmiu wojowników mórz Shichibukai. Młode ich wersje, prawdopodobnie klony, które przejawiają właśnie atrybuty Lunarianinów. Przerażająco silne młode wersje Mihawka, Boa Hancock czy Kumy są następstwem badań człowieka powiązanego z Judge'em, którzy razem badali Lineage Factor w organizacji M A D S. To nam pokazuje, że wszczepienie D N A Lunarian w sztucznie stworzone ciała jest możliwe. Ważnym aspektem w tym wszystkim jest jeszcze to, że zarówno Serafins, jak i bracia Sanjiego nie posiadają własnej woli, nie posiadają emocji i są marionetkami w rękach osób, które je kontrolują. W przeciwieństwie do Sanjiego, który ma własną wolę i jest perfekcyjną Serafiną. Dzięki swojej matce Sorze. Sora wypiła truciznę, która miała odwrócić skutki operacji, ale nie udało jej się tego zrobić w pełni, ale dzięki temu doszło do pewnego cudu. Do cudu stworzenia perfekcyjnego sztucznego człowieka, Sanjiego Vinsmoke'a. Pierwszego prototypu Serafin i jedynego udanego w pełni. Serafins, badania na Kingu, modyfikacje genetyczne Judge'a, te wszystkie małe puzzle składają się w jeden duży obraz, jakim jest Sanji Vinsmoke. Równie dobrze Sanji może być owocem badań wszystkich naukowców, którzy tam się znaleźli, no może z wykluczeniem kilku, jak na przykład Queena, który nie do końca wiedział, czym jest Sanji. Jestem niezmiernie ciekawy, jak dojdziemy do momentu, w którym Sanji będzie musiał zmierzyć się z Serafinem. Czy patrząc na nich będzie widział siebie, będzie widział swoich braci, czy może okaże się, że wciąż będzie żył w nieświadomości. A biorąc pod uwagę obecne wydarzenia, w których mamy możliwość spotkania Vegapunka, mam nadzieję, że Sanji dowie się sporej ilości informacji na temat swojego pochodzenia i tego, kim naprawdę jest. Vegapunk jest naprawdę tajemniczą postacią i ma koneksję z prawie wszystkimi słomkowymi i prawie każdy słomkowy mógłby coś od niego interesującego uzyskać, czy to informacje, nowe bronie lub prawdę o tym, że tak naprawdę od kilkunastu lat posiadasz zupełnie inny owoc niż myślałeś, że masz. Ja jestem Kornel, odmeldowuję się, hej!